Witam wszystkich. Oj, dzisiaj byłem na takim szkoleniu rano i nie mogłem zajrzeć do pasieki, od razu poleciałem. A w nocy był straszna była wichura. I są efekty. E, tak. O! To jest e, powałka, którą zwiało z jednego, wywiało z jednego z uli. Tam były porozrzucane. Ja już to, o, folię. Ja już tu e, w tej chwili nakryłem szybko te ule. Dopiero pobiegłem do domu po aparat, żeby to nakręcić. O, tam jeden ul leży. Tutaj dobrze. Z tych uli wszystkich były, były zwiane daszki. Pomimo tego, że były cegły położone i tak dalej. Był, był dzisiaj po prostu w nocy i cały dzień potwornie wieje. Tutaj, także ci, którzy mają jakieś tam pasieki gdzieś dalej oddalone, to koniecznie słuchajcie, no trzeba zadzwonić, żeby ktoś tam, prawda, zobaczył, obejrzał, czy się coś nie stało. Straszna wichura północno-wschodnia. Zastałem, no tutaj nie wiem ile, z piętnaście uli, wszystkie były otwarte. Jest temperatura około, znaczy otwarte, daszki zwiane, powałki zwiane, jakieś folie, to wszystko. Zaraz będę to zbierał. A tu słuchajcie, akcja. Tak pszczółki wyglądają. Pszczoły, no jakiś dłuższy czas, o, były zupełnie bez przykrycia. Dobra, sprawdzę jeszcze, o, tu właśnie z tego ula wywiało powałkę. Zaraz tutaj. Witam wszystkich. Potworny huragan dzisiaj tutaj u nas. A, w Polsce i na Litwie. Także posprawdzajcie, zajrzyjcie do pasieki, czy wam tam coś nie, nie... O właśnie, tak sprawdzamy, czy gdzie jest powałka, gdzie są w ogóle powałki. Tutaj wywiało powałkę. Także idziemy szukać. A tutaj ta pasieka moja tutaj stoi właśnie na takim troszeczkę wygwizdowie i przez to przyszliście pomóc? E, no posrzucało te daszki. Także ci, którzy mają pasieki na otwartym terenie, trzeba uważać. Nigdy, jak e, jakieś wypadki, że mi z któregoś tam niezabezpieczonego daszka zerwało, wiatr zerwał właśnie daszek, ale jak sobie przypomnę ostatnie moje tutaj zimowle, to Wystarczyła po prostu jakaś tam cegiełka, połówka cegiełki i nic się nie działo. Także naprawdę mocny, mocno powiało, mocno. By tyle daszków pozwiewało, co?
Ale czyli, że to powiadasz, że poszło, tak?
Tak, tak.
To całe?
Przy tej e, trochę strasznej okazji e, przejrzeliśmy trochę kłęby zimowe. Wszystko na razie wygląda dość dobrze. Pszczoły są. Dobra, tu jest powałka, sprawdzamy. Tu jest, źle po położona, ale, ale jest. Tutaj jest powałka. Pszczoły też są. No dobrze, dobrze. O, nawet taki granitowy kawałek, to jest strasznie ciężkie. Może to ważyć gdzieś z te piętnaście kilo co najmniej. Nawet taki kawałek tutaj poderwało i zwiało mi te daszki dzisiaj tu.